Dobry wieczór. Dzisiaj mamy już czwarte spotkanie z cyklu Fundamenty Nowego Życia. W trzech dotychczasowych rozwijaliśmy, szliśmy pewną drogą, na której doszliśmy do punktu w dniu wczorajszym, w którym zdaliśmy sobie sprawę, że człowiek, który jednak próbuje w jakiś sposób dotrzeć do Boga, który uznaje, że go w jakiś sposób potrzebuje, wszystko jedno z jakich powodów i dla jakich celów, może stanąć przed nim w którymś momencie i po prostu powiedzieć: ja jednak nie daję rady, ja jednak nie jestem na tyle święty, ja jednak nie jestem na tyle doskonały, żeby stanąć przed Tobą, ja jednak się nie nadaję. Wszystkie moje starania, wszystkie moje wysiłki są na nic, do niczego nie doprowadziły, a mój stan w zasadzie staje się tylko gorszy i gorszy. I wczoraj powiedziałem na koniec, że na szczęście Bóg ma dla nas zupełnie inne rozwiązanie. I dzisiaj chciałbym poświęcić kilka zdań, tych kilka minut, które mamy przed sobą właśnie na temat tego, jakie to jest rozwiązanie, na temat początków i na temat genezy tego rozwiązania. To nie będzie wyczerpywało całego tego tematu, to jeszcze nie doprowadzi nas do punktu, na który być może niektórzy liczą, no to dobrze, to co ja mam zrobić, żeby mieć z tym Bogiem taką relację, jaką masz ty, jaką masz on, jaką ma ona, jak mają znajomi, jak mają ci w tym kościele czy w tamtym kościele. Do tego jeszcze dojdziemy, ale dzisiaj chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli temu, co leży u podstaw Bożego rozwiązania dla potrzeb człowieka. Wczoraj mówiliśmy o potrzebach człowieka, dzisiaj o Bożym rozwiązaniu. Pierwsza rzecz jest taka. Bóg ma rozwiązanie i miał je od samego początku, kiedy tylko stało się ono potrzebne. Czyli tylko od momentu, w którym okazało się, że pierwsi ludzie w Edenie, o tym mówiliśmy przedwczoraj, zgrzeszyli. Dlatego też zachęcam do tego, żeby te wcześniejsze odcinki spróbować je obejrzeć, dlatego że ten drugi, który mówi właśnie o tym, na czym polegał grzech, jest bardzo istotny. Wielu ludzi myśli, że grzech pierwszych ludzi polegał wyłącznie na po prostu nieposłuszeństwu jakiemuś przykazaniu, a tam chodziło o coś znacznie głębszego. I do tego właśnie chciałbym nawiązać. Więc kiedy wreszcie okazało się, że pierwsi ludzie zgrzeszyli, że odeszli od Boga i przestali mieć z Nim naprawdę bliską więź, bliską społeczność, nie tylko człowiek z tego powodu cierpiał. Od samego początku Bóg, który, można powiedzieć takim językiem właśnie religijnym, wygnał człowieka z raju, Bóg, który, można powiedzieć, skazał człowieka na życie w samotności, na życie w znoju, na życie w ciężkiej pracy, na życie być może również w chorobach, Ten sam Bóg od samego początku, kiedy to się stało, zaczął snuć i wdrażać plan, jak człowiekowi pomóc wrócić do siebie. Jak pomóc człowiekowi dojść z powrotem do tego miejsca społeczności, do tego miejsca bliskiej więzi, którą miał Bóg w Edenie z pierwszymi ludźmi, zanim zgrzeszyli. Wiecie, Biblia w pierwszej Księdze Mojżeszowej, właśnie w Księdze Rodzaju, bardzo mało poświęca uwagi tak naprawdę opisowi sytuacji, opisowi stanu, który miał miejsce w Edenie, zanim pierwsi ludzie zgrzeszyli. To była po prostu sielanka. To było po prostu coś docelowego, co Bóg zamierzył. To był rodzaj takiej bliskości, takiej więzi, który mógł być możliwy tylko między Bogiem i stworzeniem, które On właśnie stworzył na swój obraz i podobieństwo. My bardzo często zapominamy o tym, co to znaczy, że jesteśmy stworzeni na Boży obraz i podobieństwo. To nie znaczy oczywiście tylko to, że jesteśmy do Niego podobni, ale to znaczy to, że mamy tak podobną naturę, że jest absolutnie niemożliwe dłuższe tolerowanie, mówiłem o tym wczoraj, dłuższe tolerowanie stanu, w którym Bóg jest dla nas, jawi nam się jako ktoś odległy, ktoś zupełnie niedostępny. My jesteśmy, można powiedzieć, krwią z Jego krwi, kością z Jego kości, jesteśmy ciałem z Jego ciała, jesteśmy duchem z Jego ducha. Po prostu powstaliśmy na Jego obraz i podobieństwo. I dlatego On za nami tęskni. Tęsknił od samego czasu, od samego początku. I dlatego od samego początku zaczął obmyślać plan. Po drugie, to na co chciałem zwrócić uwagę dzisiaj, ten plan, który możemy prześledzić w Starym Przymierzu, w Starym Testamencie, w Piśmie Świętym, od samego początku polegał na tym, że jeżeli pamiętacie, cała Biblia zapowiada nadejście Zbawiciela. Z jednej strony, to jest bardzo ciekawe, Bóg dawał Izraelowi, kiedy już powstał Izrael, kiedy już, można powiedzieć, lud wybrany istniał na ziemi, Bóg dał Izraelowi wiele praw, wiele różnego rodzaju nakazów, wiele różnego rodzaju zakazów. Tymczasem ludzie, sam Izrael, ale też my w naszej na przykład tradycji tutaj w Polsce rzymskokatolickiej, bardzo często myślimy, że te wszystkie prawa, łącznie na przykład z dekalogiem, zostały dane człowiekowi po to, żeby człowiekowi pomóc osiągnąć stan możliwości stanięcia przed Bogiem. Czyli krótko mówiąc, taki stan świętości. Tymczasem sama Biblia mówi wyraźnie, że przez prawo nikt nie staje się święty. Przez przestrzeganie prawa nikt nie staje się zdolny do tego, żeby stanąć przed Bogiem. Przez prawo jedyne co się dzieje w naszym życiu, to świadomość grzechu i świadomość punktów, w których przekroczyliśmy to prawo i w których sprzeniewierzyliśmy się jakiemuś Bożemu zamysłowi i Bożemu planowi wobec nas i wobec świata.
W takiej sytuacji Biblia od samego początku mówi o potrzebie zbawienia, o potrzebie odkupienia, o potrzebie kogoś, kto przyjdzie na ziemię i będzie w stanie za nas dokonać tego wszystkiego, co jest potrzebne, żeby z powrotem przywrócić nas Bogu. Jezus nie pojawił się na ziemi, nie pojawił się, można powiedzieć, w planach i w tym całym planie zbawienia 2000 lat temu. On się pojawił dużo wcześniej, od samego początku, kiedy tylko człowiek zgrzeszył, od samego początku Bóg miał na myśli plan zbawienia dla człowieka. Pierwsze przyjście Jezusa, o tym musimy pamiętać, że Biblia w Starym Przymierzu mówi wyraźnie o tym, że Jezus jest tym, który ostatecznie ma przyjść jako król, jako ten, który ma zapanować nad całą ziemią i który ma zaprowadzić na ziemi Boże Królestwo. To jest bardzo istotne i będziemy się temu być może przyglądać jeszcze kiedyś indziej, ale znowu chciałbym, żebyśmy tutaj nie rozgrzebywali jakichś teologicznych koncepcji, czy my idziemy do nieba na wieki, czy będziemy mieszkać na ziemi. Wiem, że niektórym się mogą włączyć tutaj różnego rodzaju jakieś sygnały ostrzegawcze, o, to świadkowie Jehowy tak mówią, albo jeszcze jakieś inne sekty. Nie, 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 spokojnie. Biblia o tym mówi bardzo wyraźnie, że królestwo, które przyjdzie wraz z drugim przyjściem Jezusa na ziemię, zostanie założone na ziemi. I tysiącletnie królestwo, o którym mówi przede wszystkim objawienie Jana, ale też bardzo dużo innych ksiąg w Biblii, będzie królestwem, które zostanie założone na ziemi. Ale nie o tym dzisiaj zasadniczo mowa. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zobaczyli, że Jezus przyszedł 2000 lat temu na ziemię po raz pierwszy jako cierpiący sługa Jahwe, jako ten, który nie przyszedł jako król, który nie przyszedł jako ten, który ma zapanować i zawładnąć całą ziemią, ale przyszedł jako ten, który miał odkupić winy ludzkości i doprowadzić człowieka z powrotem godnego i świętego przed oblicze Boga. Przez Jezusa dokonała się bardzo niezwykła wymiana i to jest to, co chciałbym, żebyśmy dzisiaj z tego spotkania wynieśli. Przyjście Jezusa jako tego, który był Bożym Synem, a więc wcielonym Bogiem w ciele człowieka, przyszedł na ziemię również jako Syn Człowieczy, a więc przyszedł jako ten, który jest w pełni człowiekiem i jako człowiek, funkcjonując na ziemi, był w stanie wypełnić całe prawo, był w stanie jako jedyny zupełnie przejść przez życie bez żadnego grzechu I umrzeć później na krzyżu jako najgorszy grzesznik. Dlaczego? Dlatego, że On sam stał się naszym grzechem. Wziął na siebie grzechy wszystkich, całego świata. I w ten sposób dochodzimy do trzeciego punktu. Biblia bardzo wyraźnie mówi, Bóg od początku tak to ułożył i tak to zaplanował i mówi o tym również w Nowym Testamencie, że zapłatą za grzech jest śmierć. Więc jeżeli my dzisiaj myślimy, że z powodu grzechu pójdę na wieki do piekła, że z powodu grzechu umrę, że za grzech spotka mnie kara, to dobrze myślimy. To dobrze myślimy, bo to dokładnie tak jest. Bóg nigdy nie powiedział, że ej, po prostu słuchajcie, przyszedł Jezus i ogłaszam wszystkim amnestię, że wszystkim darujemy wszystko, że nagle tłumaczymy, nie przejmuj się, to, że ukradłeś, to nie był żaden grzech, to, że zabiłeś, to w sumie nie był żaden grzech. Nie, Bóg nie mówi nic takiego. Bóg mówi, że każdy grzech musi zostać sprawiedliwie osądzony i musi być zapłacony. Tylko Bóg wymyślił sposób na to. Posłał kogoś, kto zamiast ciebie i zamiast mnie wziął na siebie twój, mój grzech i poniósł za niego całą sprawiedliwą zapłatę, jaka za ten grzech się należała, a więc zapłatę śmierci. To, co się stało z Jezusem po śmierci, to, w jaki sposób możemy mieć udział w Jego śmierci, tak, żeby ona miała znaczenie dla nas, a potem w Jego zmartwychwstaniu, bo wiemy, że po 3 dniach zmartwychwstał, będzie tematem kolejnych naszych odcinków. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zostali z tą myślą. Zgrzeszyliśmy i zapłatą za nasz grzech jest śmierć. Ale darem łaski Bożej jest to, że posłał swojego Syna i ten Syn, Jezus z Nazaretu, stał się Chrystusem, a więc stał się Mesjaszem i jako Mesjasz poniósł wszystkie nasze winy na swoim ciele, na krzyż, na śmierć. I tam na tym krzyżu dokonał się sprawiedliwy sąd za wszystkie nasze grzechy. Za moje, za twoje, uwaga, za przeszłe, obecne i przyszłe. Będziemy dalej ten temat kontynuować w kolejnych naszych spotkaniach. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję i do zobaczenia.